Nowy rok, więc przydałoby się jakoś uporządkować graty darterskie. Ja generalnie mam taką szafkę, ale wszystko jest tak wrzucone trochę na pałę, więc wyczyściłem sobie szafkę na początek. Wyciągnąłem wszystkie graty na stół, żeby widzieć, co mam. No i kupiłem sobie takie pojemniki w Castoramie z szufladkami, jedne większe, drugie mniejsze. Posegregowałem sobie no, na takie grupki szafty, piórka, jakieś tam keyflexy, inne rzeczy, no i pochowałem do szufladek. Mam też takie etykiety w domu, dość małe, no ale stwierdziłem, że je wykorzystam, więc sobie tutaj opisałem, co gdzie jest pochowane i w miarę jest to teraz spoko uporządkowane, na przykład tutaj jakieś tam keyflexy czy L-style. Też dzięki temu, że to jest sztywne, no to nie będzie się to gniotło. Schowałem z powrotem do szafki, jest teraz tutaj elegancko wszystko widoczne, dostępne, a lotki znalazły miejsce na wystawce.